Dzień dobry, dzień dobry. Tak jak obiecałem, jestem. I proszę Was o poradę, żebyście mi poradzili wybrać jakiegoś fajnego kampera. Wcale nie są po 2 miliony, tak jak mówiliście, tylko nawet za 200 tysięcy można kupić. Także pół darmo. Pokażę Wam, co tu jest może, zamiast siebie. Czekam, aż się zbiorą. Czy ktoś w ogóle będzie? No, ten proszę, 437 tysięcy. Ale tańsze też są oczywiście. Powiem Wam, że jest tutaj tego naprawdę bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo. Tu też 449. Ale widziałem za 200 coś. Także po taniości też się da. 545, 431. Dzień dobry, kuzynie, dzień dobry, dzień dobry. Kupuję kampera. Co będę tego busa robił? Tracił czas. Wezmę i kupię. Kredyty dają na miejscu, można sobie leasing jakiś wziąć czy coś od razu. Także wiecie, jest łatwo, naprawdę jest łatwo. Albo przyczepę, nie wiem jeszcze co. Głośniej fonię pociągnij. A, nie wiem, czy się da głośniej. Mogę głośniej mówić. Lepiej teraz? Będę wam pokazywał, co tu jest. Albo sobie może siądę gdzieś. Ciekawe, czy jak siądę w takiej przyczepie, to mnie wygonią, bo oglądać można. Ale... O, zobaczcie. 94 tysiące brutto. Nie jest drogo, naprawdę. O, ten jest dobry. Ten jest dobry, tylko nie można do niego wsiąść. Mercedes 4x4. Ciężarówka. Taka, że ja tutaj do tego lusterka to muszę głową nawet nie sięgam, tak jest wysoko. Takie ma te terenowe opony. O, kamera, dzień dobry. <laughs> Tu jest taka, to koło jest na takiej windzie. O co tu chodzi w ogóle? Powiem, że ciekawie, ciekawie jest. A bardzo dużo ludzi, jak na piątek. Chyba wszyscy na wagarach dzisiaj. Bo dzisiaj dzień Wagarowicza, wy dzisiaj na wagarach? Co robicie? Wagarujecie czy nie? Bo O, w ogóle powiem Wam, że nie ma, znaczy jest bardzo, bardzo dużo takich pojazdów kamperów, ale większość to są takie typowe kampery, takie wielgachne, wiecie. Wielgachne, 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 typowe kampery. Mało jest takich typowych. Pokażę Wam fajny kamper, uwaga. Patrzcie. To jeden z najciekawszych obiektów, jakie tu znalazłem. Nysa Camping Prototyp. A tutaj, moi drodzy, Polonez Camper. Jeden z trzech w Polsce. Znaczy chyba jeden z trzech w ogóle. No jest w ogóle bardzo... Tutaj są takie stoiska takich jakichś tam podróżników. Nie będę im tam wchodził. Piękne klasyki. Tak, właśnie mało tych klasyków, ale są. Jest parę takich na numerach, wiecie, na numerach, jak to się nazywa, zabytkowych. Ten jest fajny. To też jest jakiś starszy pojazd. Co to jest? DAF. DAF, ale taki 4x4. O! 4x4. Taki drewnem obity jakiś. I tak chyba trochę reklamowy jest.
Nie tędy droga, ja.
No tak rozłączyło mnie na chwilę. Chyba w tych halach zanika troszkę zasięg w niektórych miejscach. Tutaj jest 4x4 Mercedes, patrzcie. Sprinter 4x4. Niestety w środku jacyś ludzie są, także się nie da wejść nawet. Ale jest bardzo fajny. I wygląda z zewnątrz tak bardzo normalnie. Znaczy w miarę normalnie w porównaniu do tamtych takich typowych kamperów. To wygląda w miarę normalnie. O, tu jest jeszcze jeden fajny. Może tu wejdę sobie, albo siądę sobie. O, czerwony. O, nie ma nikogo. 252 tysiące netto. Taki jakiś problem z zasięgiem jest, bo mnie rozłączył drugi raz. Także idę dalej, może będzie lepiej. Pokażę Wam w skrócie, co tu jest. A oprócz tego będzie oczywiście film. Generalnie to naprawdę jest tego dużo, tak jak widać. Tutaj takie fajniejsze, mniejsze. <laughs> Fajniejsze, mniejsze. O, Volkswagen. Volkswagen chyba też 4x4, bo ma ten rurkę do nurkowania.
259 netto. A w środku wygląda tak. Ma podnoszony dach tutaj. Tutaj obracane fotele. Kuchnia bez łazienki. Fajny. I drugi podobny, 219 netto. Ten jest czteroosobowy. Tu ma fotele. I tu też ma fotele. Tu ma kuchnię. Fajne. Te Volkswageny to takie małe. Jak ktoś lubi taki właśnie, który wszędzie wjedzie, o właśnie na tego olbrzyma. To jest dopiero ogromne. Wygląda jak taki mały autobus. <laughs> No ale są ludzie, którzy lubią takie pojazdy też. W ogóle większość to są takie duże te kampery, powiem wam. Wszędzie pełno ludzi. O, tu nikogo nie ma, to wejdziemy, zobaczymy. A nie, zamknięte i dlatego nikogo nie ma. <laughs> No tak. Cena 757 brutto. No w środku wygląda tak. Trochę luksusowo, powiem wam. Złoty, a skromny. Może sobie siądę w jakimś miejscu. Jest też taka sala, jedna hala, o tutaj, z takimi różnymi akcesoriami. Lodówki, jakieś pojemniki na wodę, bukłaki takie, stacje zasilania. To jest fajne. Klimatyzatory przenośne. A tam nawet działa i dmucha pod 15 stopniami. O, stacje zasilania są też takie znanej takiej marki. Znanej. Słyszałem o niej. Już sobie gdzieś siądę. Tu jest głośno, bo jest strefa taka gastronomiczna. O, pokażę wam, co mi się najbardziej podobało. Jest kilka stoisk z takimi zabudowami. Rozłączyło mnie znowu. Chciałem wam pokazać fajną taką zabudowę do pick-upa, ale ona będzie też na filmie, bo no jednak tu jak się wejdzie, nie będzie nic z tego live'a, bo chwilę przerywa mi internet niestety. Także żegnam się z wami, moi drodzy, i nagram wam film, w którym pokażę co i jak. Męczył, bo to jest wejście za mną. Wejście, wyjście.